Witajcie widzowie na kanale Somsiad News. W dzisiejszym odcinku przybliżymy sobie nielegalną imigrację w Polsce, rozbijemy sobie to na lata wcześniejsze i porozmawiamy sobie o kilku najważniejszych okresach, jak to miało miejsce. Jak wiecie, w ostatnich latach Polska, która wcześniej nie była głównym celem migracyjnym, tak naprawdę większości osób, które chciały migrować do Europy, to były osoby z Afryki, czy też właśnie z krajów Bliskiego Wschodu, gdzie toczyły się wiele wojen. Przykładowo nawet wojna w Sudanie, gdzie to była tak naprawdę wojna domowa takich biedniejszych krajów, gdzie ludzie, no nie oszukujmy się, nie zarabiają nie wiadomo jakich pensji, też życie na poziomie jakby afrykańskim jest o wiele, o wiele gorsze w porównaniu do europejskiego, gdzie tak naprawdę mamy wysoką opiekę medyczną, szpitale darmowe, gdzie w tamtej kraju trzeciego świata możemy takich rzeczy nie uświadczyć i przede wszystkim mają do czynienia ze śmiercią głodową. Jak wiemy, niestety, ale na tych krajach spoczywa klęska, można powiedzieć, jeśli chodzi o klimat, ze względu na to, że u nich uprawy nie są na takim poziomie, tak jak u nas. Kolejną kwestią jest, że Polska, jak wiemy, też stała się od ostatniego czasu jakby, można powiedzieć, nie celem, ale pobocznym celem imigrantów, przez który chcą przejść, uzyskać obywatelstwo i iść do krajów takich jak Niemcy, Francja czy właśnie Hiszpania, gdzie socjale są zdecydowanie wyższe niż u nas i tak naprawdę te osoby są tam bardziej tolerowane ze względu na to, że po prostu ich znajduje się tam więcej. Przede wszystkim te osoby mają tam jakieś, załóżmy, rodziny, kuzynów, czy też osoby tej samej wiary, czy z tego samego kraju, więc jest im łatwiej dostosować się do danego społeczeństwa. Tylko też jest kwestia taka, że w danym kraju, w którym się znajdują, to z reguły tworzą się takie, w cudzysłowie można powiedzieć, getta, gdzie jakby te osoby asymilują się, jakby tworzą takie wybrane sektory, w których mieszkają. Tak naprawdę, dlaczego geopolityczna sytuacja Polski jest tak zła? Polska graniczy z Białorusią, Ukrainą i Rosją przez obwód kaliningradzki. No to czyni je tak naprawdę takim kluczowym krajem tranzytowym dla migrantów z Bliskiego Wschodu. Gdy Rosja zniosła wizy dla niektórych krajów Bliskiego Wschodu, a Białoruś zaczęła wykorzystywać imigrantów jako narzędzie polityczne, czyli w sumie to jest tak zwana hybrydowa wojna migracyjna, gdzie liczba osób, które nielegalnie przekracza granicę, wzrosła. Jak wiemy też atrakcyjność Niemiec i zachodniej Europy, gdzie większość nielegalnych migrantów się wybiera, też nie chce zostać w Polsce, ale niestety jesteśmy tym krajem tranzytowym, można powiedzieć, przez który przebiega, można powiedzieć, taki szlak przerzutowy tych nielegalnych imigrantów. Ale jak też wiemy, niekorzystnie też wpływają niektóre wojny, które się toczą nawet za naszą granicą. Też przyjrzyjmy się wojnie na Ukrainie, gdzie miliony osób przeprowadzały się do krajów europejskich, ponieważ granice zostały otwarte i te osoby tak naprawdę egzystują sobie w Unii Europejskiej. Tylko i wyłącznie od początku wojny jest to parę milionów Ukraińców, którzy mieszkają na naszym terenie czy na terenie naszych sąsiadów. No i tak naprawdę Jak wiemy, no to jeżeli granica ukraińska została otwarta, to też inni nielegalni imigranci przekraczali tą granicę, czy to też Hindusi, czy osoby ciemnoskóre, które mieszkały w tym kraju, też niekoniecznie legalnie, też również przekraczały tą granicę i dostawały, można powiedzieć, paszporty od ręki. Jak wiemy, główne narodowości migrantów to są obywatele krajów afrykańskich. <clears throat> Przyjrzymy się jednej z ciekawszych inwestycji, jaka miała miejsce w 2022 roku, czyli Polska zakończyła budowę 5,5-metrowej zapory na granicy z Białorusią, czyli kosztowała ona 1,5 miliarda złotych. Według Straży Granicznej mur zmniejszył liczbę prób przekraczania granicy o nawet 90%. Jest to ogromna liczba ze względu na to, jak ten mur funkcjonuje, ale też zauważmy, że niektórzy migranci też wykorzystują to, że rozpychają te barierki i próbują przejść przez mur, ale jak wiemy, nasi tutaj strażnicy graniczni bardzo dobrze działają i tak naprawdę większość tych prób zostaje wychwycona. Większe uprawnienia dla wojsk, czyli żołnierze mogą asystować Straży Granicznej w zatrzymaniach. Jak wiemy, no to wiele żołnierzy teraz jest na granicy i też pilnują porządku na tej granicy. Jak wiemy, też Polska ściśle współpracuje z unijną agencją Frontex, ale też relacje z Niemcami od ostatniego czasu są napięte, ponieważ Berlin krytykuje zbyt twarde metody Warszawy. Jak wiemy też pod ostatnimi kwestiami, no to Niemcy też się nie zachowują do końca w porządku dla Polaków, ale do tego przejdziemy później. Czy ci migranci są nam potrzebni, patrząc na to, co się dzieje w Europie Zachodniej, czy też na północy w Norwegii, Szwecji, gdzie ci migranci troszeczkę no robią syf i przede wszystkim nie umią się dostosować do panujących praw i obowiązków obywateli. Ale też w ostatnich tygodniach miało miejsce ciekawe zjawisko, czyli granica polsko-niemiecka znów stała się punktem zapalnym w europejskiej debacie o migracji. Ze względu na to, że Niemcy prowadzą tymczasowe kontrole, bo Polska została oskarżona o przerzucanie problemu, czyli Niemcy, którzy wyrzucali u nas migrantów, Polacy, że tak powiem, ich odrzucali z powrotem do Niemiec, a przemytnicy wykorzystują chaos jak zawsze. Czyli w sumie Niemcy wznowili kontrolę na granicy, argumentując to wzmożonym napływem nielegalnych migrantów. W praktyce oznacza, że niemiecka policja zatrzymuje więcej osób, które przedostały się przez polską granicę. I tak naprawdę możemy sobie tutaj przybliżyć, jak działają przemytnicy, czyli migranci są wożeni do Polski na podstawie wiz turystycznych, a potem znikają w drodze do Niemiec. Coraz częściej używa się podrobionych dokumentów ukraińskich. I więcej jest też przemytu przez Odrę, bo Straż Graniczna odnotowuje wzrost prób nielegalnego przeprawiania się przez rzekę Odrę, zwłaszcza w okolicach Kostrzyna. Jakie są reakcje tak naprawdę obu rządów? No tak naprawdę Polacy, czyli polski rząd, oskarżają Niemców o hipokryzję. Najpierw krytykują nas za twardą politykę, a teraz sami robią kontrolę. No jest tutaj prawda, ale też od jakiegoś czasu Polacy też stoją na granicy i tworzą tak naprawdę swoisty ludzki mur. Nie dają migrantom z Niemiec, którzy są tam nielegalnie w Niemczech, przerzucać Niemcom, właśnie policji niemieckiej do Polski. Moim zdaniem jest to super przykład suwerenności Polaków w sytuacji, która jest no niestety bardzo niekorzystna dla Polaków i dla bezpieczeństwa.
Mówił dla was ja, czyli Sąsiad. Na razie, cześć.